Dźwięk sztućców roznosił się echem po kuchni naszego przestronnego stołecznego mieszkania. Milcząco patrzyłam na Dymitra przez stół. 15 lat małżeństwa. 15 lat, w ciągu których byłam nie tylko jego żoną. Nie tylko go wspierałam, byłam jego cieniem, niewidzialną siłą, bez której nie doszedłby do fotela wiceministra. Siedziałam w pierwszych rzędach na jego wystąpieniach, podpowiadałam, czyją rękę uścisnąć na przyjęciu, kogo unikać. Dymitr nauczył się traktować moją troskę jako coś oczywistego, a teraz siedział, wpatrzony w swój telefon, mechanicznie przeżuwając kolację, którą przygotowałam po ciężkim dniu pracy. Niemal nie podnosił wzroku, jakby ekran był ciekawszy niż kobieta, która wspierała go przez wszystkie te lata, gdy nikt nie wierzył w jego potencjał. Patrzyłam, jak myszkowato przesunął palcem po ekranie, przeczytawszy wiadomość, i natychmiast odwrócił telefon ekranem w dół. Głucho stuknął plastik o blat. Widziałam, jak drgnęły mięśnie na jego szyi, jak pospiesznie chwycił szklankę z wodą. Telefon z pracy odwrócił jego uwagę i on, zapomniawszy o wszystkim, wyszedł do korytarza. Nie zamierzałam szpiegować męża. Odwrócony ekranem w dół telefon jakby krzyczał o tajemnicy, gdy wzięłam go w ręce i zobaczyłam wiadomość: nie mogę się doczekać naszej nocy. Jesteś moim silnym i władczym mężczyzną. Coś we mnie pękło. Nadawcą była Wiktoria, jego nowa asystentka, młoda i ambitna kobieta, którą niedawno zatrudnił. Dymitr wrócił do stołu i zastygł, widząc, że trzymam jego telefon z otwartą wiadomością. Co to jest? Cicho zapytałam, czując, jak mój świat się rozpada. Dymitr próbował się wykręcić, ale pod moim pełnym bólu i rozczarowania spojrzeniem poddał się. Aniu, ja... Jak długo to trwa? Przerwałam mu, opuścił oczy. Pół roku. Pół roku. 6 miesięcy kłamstw, podczas których nadal wierzyłam w nasz związek, planowałam przyszłość, wspierałam go na ważnych wydarzeniach, byłam idealną żoną urzędnika. Podczas gdy on potajemnie spotykał się z młodą asystentką. Dlaczego? Tylko tyle zdołałam powiedzieć. Ona jest młoda, namiętna, ambitna. Ona rozumie mój świat, wymamrotał Dymitr. Aniu, nie zaczynaj. To ty się oddalałaś. Myślisz, że mi nie było samotnie. Pracuję z kaczkami, a w domu tylko wyrzuty, że mnie tu nie ma. Gorzko się uśmiechnęłam. Rozumiem twój świat. A kto pomagał ci tworzyć ten świat, Dima? Kto zrezygnował z własnej kariery, byś mógł się skoncentrować na swojej? Kto spędzał noce, redagując twoje przemówienia i prezentacje, gdy dopiero zaczynałeś? Wstałam od stołu, nie mogąc dłużej przebywać obok człowieka, który zdradził wszystko.
Co było między nami? Pojechałam do mojej przyjaciółki Mariny, nie mogąc zostać w mieszkaniu, gdzie wszystko przypominało o naszym wspólnym życiu. Całą noc płakałam, a rano, zebrawszy siły, zadzwoniłam do znajomego prawnika Grzegorza, który już pomagał kobietom z elitarnych kręgów wychodzić z małżeństwa z minimalnymi stratami. Wzięłam telefon, palce drżały. Chciałam napisać, dlaczego tak ze mną postąpiłeś? Chciałam się upokorzyć, ale zacisnęłam usta i wyłączyłam ekran. Już więcej niczego od niego nie będę prosić. Spotkał się ze mną w swoim gabinecie. Siedziałam przed nim, czując, jak drżą mi ręce. Jeszcze wczoraj byłam żoną wysokiej rangi urzędnika. A dziś jestem po prostu zdradzoną kobietą, która nie wie, co dalej robić. Zwykły rozwód w twoim przypadku to jak rzucenie kamyka do bagna, powiedział Grzegorz, patrząc na mnie uważnie. On natychmiast znajdzie sposób, by ukryć aktywa i przedstawić się jako histeryczną żonę. Trzeba działać wyprzedzająco. Moje ręce zaciskały się w pięści, paznokcie wbijały się w dłonie. Dymitr na pewno już coś robi, ukrywa konta, przelewa pieniądze. Jeszcze wczoraj byłam jego żoną, a dziś wrogiem, którego trzeba zniszczyć. Ale jak ja mogę to zrobić? On ma wszystko pod kontrolą, powiedziałam, czując, jak do gardła podchodzi panika. Na początek trzeba zatrudnić detektywa prywatnego. Znam sprawdzonego człowieka, który specjalizuje się właśnie w takich sprawach. Po 3 dniach detektyw dostarczył pierwsze wyniki. Dymitr rejestrował na Wiktorię luksusową nieruchomość, obdarowywał ją drogimi prezentami, a nawet przelał dużą sumę na fikcyjną umowę rzekomo za usługi konsultingowe. To tylko wierzchołek góry lodowej, powiedział detektyw, pokazując mi zdjęcia, na których Dymitr i Wiktoria wchodzili do drogiego kompleksu mieszkalnego, gdzie on kupił jej mieszkanie. Wykorzystuje swoje stanowisko służbowe i dostęp do środków państwowych, by finansować ten związek. Dymitr położył przede mną teczkę z dokumentami. Są tu wyciągi z kont, kopie umów kupna-sprzedaży nieruchomości zarejestrowanych na Wiktorię oraz zdjęcia potwierdzające ich relacje. Z tym materiałem możesz domagać się sprawiedliwego podziału majątku przy rozwodzie i odszkodowania za krzywdę moralną. Przejrzałam teczkę, czując, jak ból ustępuje miejsca determinacji. Jeśli Dymitr myślał, że cicho odejdę, dając mu drogę do nowego życia z młodą kochanką, to bardzo się mylił. Gdy Dymitr zrozumiał, że nie zamierzam po prostu odejść, ustępując mu miejsca w drodze do nowego życia z młodą kochanką, przeszedł do ciężkiej artylerii. Do mieszkania przyjaciółki przyjechał przedstawiciel, Andrzej, były kolega męża z kontaktów ze służbami mundurowymi. Pani Anno Siergiejewna, porozmawiajmy jak dorośli ludzie, zaczął, siadając na fotelu naprzeciwko mnie. Dymitr Nikołajewicz zajmuje ważne państwowe stanowisko. Skandal rozwodowy może negatywnie wpłynąć nie tylko na jego karierę, ale także na reputację ministerstwa. Proponuję rozejść się po dobroci.
On wypłaci pani odszkodowanie, cicho się rozwiodą i tyle. Przygotowana przez prawników na tę wizytę, włączyłam dyktafon w telefonie przed przyjściem Andrzeja. Po dobroci? Zapytałam. A co z tym, że wykorzystywał państwowe środki na utrzymywanie kochanki? To też po dobroci? Andrzej spoważniał. Wiesz, u nas w mieście ludzie czasem znikają, różne rzeczy się zdarzają. Nie chciałbym, żebyś ty miała jakieś przykrości. Wiesz przecież, jakie u nas bywają przykrości. Andrzej oparł się w fotelu, wzruszając ramionami. Czasem nagle interesuje się deklaracjami podatkowymi, a czasem ktoś składa doniesienie do prokuratury. Zdarza się, że w mediach pojawiają się dziwne historie o krewnych. Czy to ci potrzebne? Patrzyłam na niego w milczeniu. Andrzej mówił pewnie, ale jego oczy biegały nerwowo. Wywierał nacisk, ale ostrożnie. Znaczy to, że bał się mojej reakcji. Znaczy to, że bał się też Dymitra. Pani Anno Siergiejewna, nie warto poruszać tematów, które mogą pani zaszkodzić. Dymitr Nikołajewicz ma wpływowych przyjaciół. Pomyślcie o swojej przyszłości. Właśnie o niej myślę, odpowiedziałam. I przy okazji, cała nasza rozmowa jest nagrywana, a kopia została już wysłana do niezależnych mediów. Jeśli coś mi się stanie, kompromitujące materiały trafią do publikacji. Spojrzałam na nagrany dialog. Jednym kliknięciem mogłam zniszczyć jego życie, ale wtedy zacznie się wojna. Zamknęłam oczy. Niech tak będzie. Twarz Andrzeja się zmieniła. Szybko zakończył rozmowę i wyszedł, zrozumiawszy, że zastraszanie nie zadziałało. Następnego dnia zadzwonili do mnie z urzędu skarbowego. Zwykła kontrola, nic osobistego. Jeszcze następnego dnia przyjaciółka Marina powiedziała, że ktoś interesował się jej pracą. Dymitr postanowił zagrać w brudną grę. Ale ja znałam te zasady lepiej. Tego samego wieczoru zadzwonił Dymitr. Anno, sama mnie do tego zmusiłaś, jego głos był lodowaty. Naprawdę myślisz, że możesz mnie szantażować? Nie, Dima, nie myślę. Ja po prostu wiem, że mam wszystkie dowody. I jeśli nie chcesz, żeby je wszyscy zobaczyli, lepiej graj uczciwie, rozumiesz, co robisz? Jego głos drżał od ledwie powstrzymywanej wściekłości. Chcesz zniszczyć wszystko, co budowaliśmy przez lata? Nie, Dima, odpowiedziałam spokojnie. To ty wszystko zniszczyłeś, kiedy zdecydowałeś się zdradzić mnie z dziewczyną, która mogłaby być twoją córką. Ja tylko próbuję chronić siebie i moją przyszłość. Mogę zapewnić twoją przyszłość, jeśli zgodzisz się na polubowny rozwód, zmienił ton Dymitr, za późno, ucięłam. Już wiem o twoich finansowych machinacjach, o mieszkaniu, które kupiłeś Wiktorii, o pieniądzach, które przelewałeś jej pod przykrywką fikcyjnego kontraktu. Jeśli myślisz, że możesz odkupić mnie drobnym datkiem po 15 latach małżeństwa, to mnie nie znasz. W słuchawce zapadła cisza. Czego chcesz?
Zapytał w końcu Dymitr. Sprawiedliwości, odpowiedziałam i odłożyłam słuchawkę. Po wizycie Andrzeja i rozmowie z Dymitrem zrozumiałam, że czas gra przeciwko mnie. Dymitr mógł wykorzystać swoje wpływy, aby szybko ukryć aktywa lub wywrzeć nacisk na sędziów. Grzegorz znalazł prawną lukę. Dymitr jest przekonany, że wszystko jest pod jego kontrolą, powiedział Grzegorz, przeglądając papiery. Ale jeśli jego konta nagle zostaną zablokowane, uniosłam brew. Czy to możliwe? Pytanie nie brzmi, czy to możliwe. Pytanie brzmi, czy uda nam się to zrobić szybciej, zanim on zrozumie, że traci. Kontynuował. Jeśli jego aktywa nagle znajdą się w zastawie u pewnej interesującej firmy, tej samej, która później przepisze je na pani, mam znajomości w banku, w którym przechowywane są pani konta. Możemy działać poprzez offshore'ową strukturę. Więc on nawet nie zrozumie, gdzie zniknęły pieniądze, dopóki nie będzie za późno. Plan był ryzykowny, ale skuteczny. Po pierwsze, wykorzystując materiały detektywa, przygotowaliśmy anonimową publikację o tym, jak wysoki urzędnik państwowy Dymitr wykorzystywał państwowe pieniądze na utrzymywanie kochanki. Po drugie, przez wspólnych znajomych rozpowszechniłam informację, że jestem gotowa przekazać mediom jeszcze bardziej kompromitujące materiały, jeśli rozwód nie będzie szybki i sprawiedliwy. Po trzecie, prawnik i doradcy finansowi pomogli mi przenieść część aktywów w bezpieczne miejsce, zarejestrować mieszkanie i samochód na podstawioną osobę, a znaczną sumę z kont przenieść poprzez łańcuch transakcji do innej jurysdykcji. Najważniejsze to działać szybko, powiedział Grzegorz. Jeśli Dymitr poczuje zagrożenie, może spróbować ukryć aktywa lub wykorzystać swoje znajomości, aby wywrzeć nacisk na sąd. Zgodziłam się. Następnego dnia nacisnęłam przycisk „Wyślij”. Na ekranie telefonu pojawiło się powiadomienie. Opublikowano. Wiedziałam, że za godzinę dziennikarze zaczną rozkręcać tę historię, Dymitr już nie będzie mógł zatrzeć śladów. Anonimowa publikacja ukazała się w jednym z niezależnych internetowych mediów na temat korupcyjnych schematów wiceministra Dymitra, który wykorzystywał swoją pozycję służbową do wzbogacenia się i utrzymywania kochanki. Chociaż nie podano nazwisk, wszystkie szczegóły wskazywały właśnie na niego. Dymitr miotał się po gabinecie. Czy wy do cholery nie możecie zablokować kont? Już za późno, wymamrotał prawnik, ocierając pot. Ona nas wyprzedziła. Kiedy publikacja ukazała się, Dymitra wezwano na dywanik do ministra. Tego samego wieczoru zadzwonił do mnie. Czy ty wiesz, co zrobiłaś? Jego głos drżał od wściekłości. Zniszczyłaś moją karierę. Po raz pierwszy w życiu poczuł, że nie może wywrzeć nacisku, nie może rozwiązać problemu telefonem, groźbą. Ona wygrała. Nie, Dima, odpowiedziałam spokojnie. To ty sam ją zniszczyłeś, kiedy postanowiłeś wykorzystywać swoją pozycję służbową do własnych celów. Ja tylko otworzyłam innym oczy na to, Kim naprawdę jesteś? Czego ty chcesz? W jego głosie teraz brzmiała rozpacz. Sprawiedliwości, powtórzyłam. Chcę, żebyś zrozumiał. Zdradzanie tych, którzy cię kochają i wspierają, ma swoją cenę. Wpływowi urzędnicy próbowali uratować sytuację, ale kompromitujące materiały już krążyły w elitarnych kręgach. Dymitra tymczasowo odsunięto od stanowiska do wyjaśnienia okoliczności, ale on wciąż miał nadzieję, że uda mu się wyjść z tego i zachować relacje z Wiktorią. Jego nadzieja nie miała się spełnić. Druzgocący cios zadałam na zamkniętym przyjęciu w kręgach biznesowych, na które Dymitr, mimo skandalu, został zaproszony. Ja również otrzymałam zaproszenie. Przez wiele lat towarzyszyłam mężowi na podobnych wydarzeniach, a organizatorzy uznali za niestosowne wyłączenie mnie z listy gości. Przyszłam sama, elegancka i powściągliwa, wzbudzając współczujące spojrzenia i szepty za plecami. Podczas przyjęcia dziennikarze otrzymali anonimowy wyciek, dokumenty o transferach pieniężnych, korespondencję Dymitra z kochanką i, co najważniejsze, zdjęcia, na których Wiktoria spotyka się z innym bogatym mężczyzną, zastępcą szefa dużej państwowej korporacji. Grała w podwójną grę, na początku Dymitr niczego nie zauważył. Stał z kieliszkiem szampana, uśmiechając się i podając ręce, jakby nic się nie stało. Ale stopniowo atmosfera w sali zaczęła się zmieniać. Najpierw były ledwie zauważalne oznaki, przerwane w pół słowa rozmowy, gdy przechodził obok, ukośne spojrzenia, kelnerzy szepczący między sobą i ukradkiem spoglądający w jego stronę. Dymitr poczuł, że coś jest nie tak, gdy zobaczył, jak jego dawny partner biznesowy szybko schował telefon, gdy się do niego zbliżył i wymuszenie się uśmiechnął. Po kilku minutach ten sam człowiek stał już w drugim końcu sali, pokazując coś na ekranie smartfona grupie wpływowych urzędników. Wszyscy się w niego wpatrywali. Przez salę przeszedł szmer szeptów. Dymitr słyszał urywki zdań, pieniądze podatników, kochanka, spotykała się z dwoma jednocześnie. Jego telefon zawibrował. Wiadomość od asystenta, musisz to natychmiast zobaczyć, i link. Dymitr otworzył go i pobladł. Wszystko, co tak starannie ukrywał, teraz było wystawione na widok publiczny. Rozejrzał się dookoła nowymi oczami i zrozumiał, każdy w tej sali widział zdjęcia, czytał wiadomości, wiedział o pieniądzach. Niektórzy odwracali wzrok z uprzejmości. Inni otwarcie się mu przyglądali, jak dziwnemu zwierzęciu w zoo, inni złośliwie się uśmiechali. Dymitr czuł, jak patrzą na niego jego koledzy, minister, partnerzy biznesowi. A w ich spojrzeniach było nie współczucie, a pogarda. Zastępca szefa korporacji, człowiek, z którym zawierał wielomilionowe umowy.
Stał w dwóch krokach, patrząc na Wiktorię z zabójczą wściekłością. Więc dlatego ciągle prosiłaś o pieniądze, cedził przez zęby. Byłem głupcem, że ci uwierzyłem. Dymitr otworzył usta, ale nie znalazł słów. Po raz pierwszy w życiu nie kontrolował sytuacji. Żona tego biznesmena, obecna na przyjęciu, urządziła głośną awanturę, demaskując Wiktorię przed wszystkimi. Więc to ta sławna Wika, o której mój mąż ciągle mówił? Krzyczała, pokazując na telefonie zdjęcie Wiktorii wychodzącej z drogiej restauracji ze swoim mężem. Myślałaś, że nikt się nie dowie, że sypiasz jednocześnie z dwoma mężczyznami dla korzyści? Dymitr stał blady. Patrząc, jak jego kochanka, jeszcze niedawno przysięgająca mu wieczną miłość i oddanie, próbuje się tłumaczyć, ale tylko bardziej się plącze w kłamstwach. Dima, powiedz im, chwyciła go za rękaw. Powiedz, że po prostu się kochamy. Dymitr się nie poruszył. Dima. W jej głosie pojawiła się panika. Nasze oczy spotkały się na sali. Patrzył na mnie z wściekłością, strachem, błaganiem. Ale już nie byłam tą kobietą, którą kiedyś bał się stracić. Przeszłam obok niego. Gwałtownie wciągnął powietrze, jakby chciał coś powiedzieć, ale nie mógł. I wtedy zrozumiałam, że boi się mnie. W moich oczach nie było triumfu, tylko spokojne przekonanie osoby, która przywróciła sprawiedliwość. Wiktoria, nie wytrzymując hańby, wybiegła z sali w łzach. Dymitr, próbując zachować resztki godności, skierował się do wyjścia, ale został zatrzymany przez swojego przełożonego, ministra, który coś do niego gniewnie mówił, wskazując na drzwi. Podeszłam do jednego z dziennikarzy relacjonujących wydarzenie. Chcecie ekskluzywną historię? Zapytałam z lekkim uśmiechem. O tym, jak miłość i uczciwość można wymienić na młode ciało, a potem stracić wszystko. Dziennikarz energicznie kiwnął głową, wyciągając dyktafon. Dymitr rzucił się w moją stronę przez salę, gdy zobaczył, że rozmawiam z prasą. Aniu! Podszedł do mnie. Ale ja tylko spojrzałam przez niego, jakby go tam nie było. Ty. Ty przecież tego nie chciałaś. Pochyliłam głowę, jakbym się zastanawiała. Potem uśmiechnęłam się. Po publicznym skandalu Dymitr został zmuszony podpisać rozwód na moich ostrych warunkach. Stracił nie tylko znaczną część wspólnego majątku, ale także stanowisko w ministerstwie. Resort nie mógł sobie pozwolić na trzymanie urzędnika, który splamił reputację resortu. Wiktoria zniknęła z jego życia, przenosząc się pod skrzydła nowego protektora. Byli koledzy i przyjaciele starali się nie zwracać na Dymitra uwagi, obawiając się, że kontakt z nim może zaszkodzić również ich karierom.
Z odnoszącego sukcesy urzędnika z perspektywami stał się wyrzutkiem, który musiał zaczynać życie od nowa na prowincji, gdzie umieścili go byli współpracownicy, aby nie przeszkadzał w stolicy. Dymitr siedział w swoim biurze. Jeszcze wczoraj przestronny gabinet z widokiem na centrum stolicy, dziś mała pokojna w prowincjonalnym departamencie. Wziął telefon, wybrał numer starego znajomego. Słuchaj, potrzebuję pomocy, muszę odbudować kontakty, ja. Przepraszam, Dima, głos brzmiał napięto, nie mogę, nie możemy już więcej rozmawiać, sygnał zajętości. Przez wspólnych znajomych dowiedziałam się, że pewnego wieczoru, siedząc w zadymionym barze prowincjonalnego miasta, zobaczył on na ekranie telewizora materiał o mnie. Udzielałam wywiadu na temat nowego projektu, internetowej platformy dla kobiet, które stały się ofiarami przemocy domowej lub zdrady małżeńskiej. Wiem, jak to jest stracić grunt pod nogami, gdy osoba, której ufałaś, cię zdradzi, mówiłam z ekranu. Ale wiem też, że z najtrudniejszych okresów życia można wyjść silniejszym niż wcześniej, podniósł telefon. Żadnych połączeń, żadnych wiadomości, ani od Wiktorii, ani od przyjaciół. Tylko pustka. Siedząc w barze, patrzył, jak w telewizji uśmiecha się jego była żona, odnosząca sukcesy, silna. A on teraz był nikim. Krew dudniła mu w skroniach. To miało być jego życie. Ale to on sam je oddał. Dymitr jednym haustem wypił whisky i, rzuciwszy na stół banknot, wyszedł z baru. Mój wywiad boleśnie przypomniał mu, ile stracił przez chwilę słabości, która przerodziła się w półroczny romans. Dymitr przesunął palcem po ekranie telefonu, gdzie otworzyła się stara korespondencja ze mną. Chciał napisać przepraszam, ale skasował to. Wiedział, że już nie odpowiem. Nie tylko odeszłam, zabierając swoją cześć. Zaczęłam nowe życie, wykorzystując swoje doświadczenie i odszkodowanie z rozwodu. Uruchomiłam anonimowy internetowy projekt Mroczna Strona Władzy, platformę demaskującą korupcję i podwójne standardy wśród elit. Stopniowo ludzie zaczęli przesyłać historie, dokumenty, korespondencje. Informacje stawały się wirusowe. Wielu wpływowych mężczyzn znalazło się w niezręcznej sytuacji, ale nikt nie wiedział, kto stoi za tym projektem. Wpływowi mężczyźni zaczęli usuwać konta, zmieniać telefony i uciekać przed mediami. Moja platforma sprawiła, że zaczęli się jej bać. Patrzyłam na ekran. Na liście pojawiały się nowe nazwiska, nowe historie, ale nie tylko o zdradach, o łapówkach, schematach, przestępstwach. Równolegle utworzyłam fundusz pomocy kobietom, które ucierpiały z powodu przemocy domowej i zdrady małżeńskiej, zapewniając im wsparcie prawne i psychologiczne. Moje doświadczenie pokazało, że nawet najbardziej wpływowi mężczyźni nie są wszechmocni, jeśli kobieta jest gotowa walczyć o siebie i swoją przyszłość. Mówiłam o tym podczas otwarcia funduszu. Ale nie wszyscy mają zasoby i wsparcie, które miałam ja. Naszym zadaniem jest pomoc tym, którzy zostali sami ze swoją biedą.
Weszłam w nowy krąg znajomych, gdzie spotkałam interesującego mężczyznę, niezależnego dziennikarza Aleksieja, który zaproponował opowiedzenie mojej historii bez ujawniania mojej tożsamości. Twoja historia może zainspirować wiele kobiet, które znalazły się w podobnej sytuacji, powiedział przy naszym pierwszym spotkaniu. Pokazać, że nawet przeciwko systemowi można walczyć i wygrać. Aleksiej spojrzał na mnie uważnie. Nie boisz się, że teraz przyjdą po ciebie? Uśmiechnęłam się. Już przyszli, tylko jeszcze nie wiedzą, że na nich czekam. Zgodziłam się na serię anonimowych wywiadów, które wkrótce stały się najbardziej dyskutowanym materiałem w niezależnych mediach. Kobiety z różnych miast pisały, że moje doświadczenie dodało im sił, by wyjść z toksycznych związków i zacząć nowe życie. Rok po rozwodzie siedziałam w przytulnej kawiarni, przeglądając wiadomości na platformie Mroczna Strona Władzy. Projekt rozrósł się, przekształcając się w poważne medium z zespołem dziennikarzy śledczych. Mój telefon zadzwonił, przyszła anonimowa wiadomość. Myślisz, że widziałaś już wszystko? Sprawdź ten archiwum. Twój następny krok to twoja decyzja. Otworzyłam załączony plik i zrozumiałam. Mam szansę zdemaskować kolejnych wysokich urzędników, wykorzystujących swoje stanowisko i zdradzających bliskich. Aleksiej, który do tego czasu stał się nie tylko moim partnerem biznesowym, ale i bliską osobą, zauważył moje zamyślone spojrzenie. Coś interesującego? Uśmiechnęłam się ciepło, ale z ledwie wyczuwalną drapieżną nutą. To już nie ma znaczenia. Nie byłam już porzuconą żoną urzędnika. Teraz byłam siłą, z którą trzeba było się liczyć. Kobietą, która nie bała się rzucić wyzwania systemowi i wygrać. Wieczorem, siedząc w moim nowym biurze, przeglądałam oferty wydawnictw chcących opublikować książkę o mojej historii. Moje doświadczenie stawało się przykładem dla tysięcy kobiet, które znalazły się w podobnej sytuacji. Czasem trzeba stracić wszystko, by odnaleźć siebie, napisałam we wstępie do przyszłej książki. Mój mąż mnie zdradził, ale przez to dał mi szansę na nowe życie, na moich własnych warunkach. Teraz wiem, że nie ma nic niemożliwego dla kobiety, która zdecydowała się walczyć o swoją wolność i godność. Podniosłam kieliszek szampana i spojrzałam w lustro. Tam nie była porzucona żona. Tam byłam ja, wolna, silna i wreszcie szczęśliwa.